Mmm, uwielbiam arbuzy, nawet takie małe jak ten. A ja bardziej lubię te klasyczne, duże, są takie soczyste. I to ma być duży arbuz? Oto jak wygląda naprawdę duży arbuz. Aj! Ups, gdzie my jesteśmy? Dziewczyny, nie wiem, ale wydaje mi się, że czeka nas jakiś challenge. O, o, lecimy.
Oh, no!
Tylko nie ostra papryczka. Mam nadzieję, że ta będzie słodka. Hmm, możesz pomarzyć, twoja papryczka jest przynajmniej mniejsza od mojej. A widziałyście tego olbrzyma, którego ja dostałam? To jest nie do ogarnięcia. Candy, ty pierwsza. Nie ma mowy, dopiero po Suzy. Okej, moja papryczka jest najmniejsza, więc dam radę ją szybko zjeść. Jestem silną dziewczyną, więc na pewno poradzę sobie z jakimś tam warzywem. O nie! Przeceniłam swoje możliwości! Ojej, nie martw się, wiem jak cię ochłodzić. Najlepszym sposobem na to jest zwykły lód. Proszę. Uff. Tylko, że jedna kostka to za mało! Potrzebuję więcej!
Oh.
O rany, przecież ona zamarznie!
Okay.
Chyba sobie żartujecie. Prawie się spaliłam, więc zdecydowanie nie boję się lodu. Candy, teraz twoja kolej na spróbowanie papryczek. Ach, zgadza się. O nie! Gdybyście tylko wiedziały, jakie to trudne.
Okay.
Dobra, lecimy z tym. Mmm, to jednak nie jest takie ostre. Jest całkiem niezła.
Hmm.
Więc y, skąd się bierze ten dym? Dym? O-o! O, rety! Tylko profesjonalny strażak może pomóc w tym przypadku. Candy, żebyś nie spaliła całego pokoju, będę musiała oblać cię wodą. Uff, czuję się o wiele lepiej. Czyli mi się udało. Została tylko ostatnia papryczka. Czas na Emily.
Okay.
O rany. W porządku. Zaczynam. Ja też będę musiała to zjeść. Ach. Dziewczyny! Potrzebuję pomocy! To jest okropne! Dajcie mi wody! Przestańcie się wygłupiać!
Oh no!
Niedobrze mi! Pożar!
Uh-oh.
Co tu się dzieje? O rany, chyba czas ją ugasić.
Och, zdążyłyście w ostatnim momencie, inaczej na pewno bym tu spłonęła. Dzięki. Dlaczego mam tak mało gumy? Bo ja dostałam wszystko. Wszystko? Właśnie, że nie. To ja mam najwięcej gum. Dziewczyny, mam przeczucie, że to będzie pyszna runda. Ale pierwsza zaczyna ta, która ma najmniej. Tak się składa, że to ja. Myślę, że taką ilość gumy zjem w mgnieniu oka. Mmm. Zobaczcie, jaki fajny balon. Ale ekstra. Kurczę, chyba już prawie skończyła mi się guma, ale nie szkodzi. Mogę zlizać resztki jedną niezwykle prostą metodą. Skończyłam. Dziewczyny, teraz wasza kolej. No nareszcie. Spójrzcie, jak apetycznie wygląda ta pozornie zwykła różowa papka. Czy wy to widzicie? I właśnie teraz zamierzam jej spróbować. Mmm, pyszności. I patrzcie, jaki balon nadmuchałam. O nie! O rany! Co za ohyda, to nie balon, to maseczka. E, tak, no nie wyszło to zbyt ładnie, ale nie ma w tym nic śmiesznego. Candy, a tak w ogóle to teraz twoja kolej na spróbowanie gumy. No dobra, to próbujmy. Tylko że mam tyle gumy, że nie mogę jej po prostu wcisnąć do ust. Będę musiała to zrobić w dość nietypowy sposób. Właśnie tak! O tak, gotowe. Cudownie. A teraz do gry wejdą moje ręce. To właśnie ich użyję do jedzenia gumy ze stołu. O rany! Jakie dobre! No i czas na balony. Patrzcie na to, jest ogromny! O tak. No, poza tym, że moje ręce przykleiły się do stołu. Jak mam je odkleić? Nie daję rady. Super, to nasza szansa, żeby zjeść dodatkową porcję gumy. O tak. Ej, jaką dodatkową? To moje. Uwielbiam balony, ale dlaczego mój jest taki mały? Mój jest większy i fajniejszy. A mój jest największy. Ciekawe, co jest w środku. Proponuję, żeby osoba z najmniejszym balonem zaczęła jako pierwsza.
Okay.
Jasne. Myślę, że w środku jest coś pysznego. Użyję długiej igły, żeby się o tym przekonać.
Zgadłam! W środku jest czekoladowy cukierek. Uwielbiam takie. O tak. Dziewczyny, a co wy macie? Najwyższy czas poznać odpowiedź na to pytanie. <clears throat> Co to jest? Dlaczego ty miałaś cukierka, a ja jakąś tam mąkę? To niesprawiedliwe. A ja myślę, że zabawne. Wcale nie. Spójrz, połowa mąki wylądowała na mojej twarzy. Przepraszam, zaraz to naprawię. Nie tylko ciebie muszę odkurzyć, siebie też. W porządku, Suzy, tylko ty zostałaś. Coś mi mówi, że w tym balonie jest mnóstwo pysznych cukierków. Zaraz się przekonam. No to lecimy z tym. Też użyję igły. Zgadłam! Tylko spójrzcie. Starczy dla wszystkich.
Oh no!
Ej, wy złodziejki! Dobra, wiem jak szybko zjeść cukierki, żeby nic wam nie zostawić. Zrobię to odkurzaczem. Potrzebuję do tego zwykłej rurki. O tak, jakie dobre! Rewelka! Chciwuska, mogłaś się podzielić. Wow, jaki słodki hagiwagi! Ja też mam takiego, tylko mój jest duży. Nie, to mój jest duży. Dziewczyny, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Chwila, to ja będę jadła jako pierwsza. Myślę, że zacznę od tego pysznego niebieskiego kremu. No to lecimy. Wow, jaki dobry! To jest naprawdę bardzo apetyczne. Gotowe. Tort został zjedzony. Kolej na Emmę. Zaczynaj. Właśnie tak. Mam nawet widelec i nóż. Ale po co mi one? Muszę chwileczkę pomyśleć. Czym by zjeść ten tort? No właśnie! Mam przecież palec. Można nim jeść wszystko. O tak, ale to jest super. A jest jeszcze sposób, żeby zjeść to ciasto szybciej. Nauczę cię. Co ty zrobiłaś? Gdzie ja jestem? To straszne. Nie dość, że jestem cała w kremie, to jeszcze zepsułaś mi tort. W sumie to i tak go zjem, więc co za różnica. Wow, to jest niesamowite.
Mmm, to najpyszniejsza rzecz, jaką jadłam od dłuższego czasu. Candy, teraz ty. Zanim zjem tort, zamierzam uczcić moje urodziny. Aby to zrobić, zdmuchnę świeczkę. Hurra! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Tak! Candy, sto lat! Spełnienia marzeń! Wszystkiego najlepszego! Dzięki, dziewczyny! To naprawdę bardzo miłe. Zapraszam! Mam kawałek tortu dla każdego. Częstujcie się! Proszę! Dobrze, dobrze, trzymaj. Ty też.
Goodbye.
Widzę, że wszystkim smakuje. A mi został mały kawałek. No trudno. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić równie ciekawych i niesamowitych challenge'y. Dalej będzie tylko fajniej. Do zobaczenia. Pa, pa!